Gdzie dalej? Jeżeli trafiłeś na ten film, nie widząc poprzedniego, to odsyłam cię do niego, bo tam jest opis tego rowera, co to w ogóle jest. Odsyłam cię do niego, a ja dzisiaj zabieram ten rower tam, gdzie jego miejsce, czyli na złom. Jedziemy na Las Wolski i zobaczymy, jak sobie tam na góreczkach radzi ten rower, bo do tego on został stworzony. Wczoraj mnie złapała niezła ulewa i dlatego ten łańcuch świszczy, bo go nie nasmarowałem, nie? Zapomniałem o tym, wyszedłem za szybko. A ogólnie do jazdy po mieście, no to, to na pewno stanowczo nie jest rower, który pojedzie za was. Tak jak te wszystkie inne konwersje i w ogóle. Charakterystyka pracy, wspomagania jest naprawdę zupełnie co innego. Tam, gdzie w oddali widzicie te góry i lasy, no to tam właśnie jedziemy. No i tutaj już nam się podjazdy zaczynają, nie? No jednak trzeba wkładać siłę, żeby on pojechał. A na buście? O, teraz to jazda. O, tutaj na buście to już nie trzeba siły wkładać. Czyli to jest tryb dla mnie. A na eko. O kurwa. Nie, ogólnie kręcę tymi kurbami, nie? No i autentycznie jestem zmęczony, nie? Więc ten tryb, mimo że wspomaga, no gdzieś tam jedzie się lżej na pewno niż zwykłym, nie? Bo jak miałbym go wyłączyć, no to panie, zaraz bym się tutaj zdyszał kompletnie, nie? Ale tak dzięki temu to jestem w stanie sobie od siebie tutaj dokładać i sobie jechać, nie? Dobra, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem w sumie. Bo ja ogólnie tego lasu nie znam. Ja wiem tylko, gdzie jest łopata i tyle, nie? Dlatego ja te lasy sobie pozwiedzam razem z wami w sumie trochę. I teraz tak. Szlak ciemny. Co to jest szlak ciemny? Centralny, a nie ciemny, debilu. Dobra, to możemy pojechać na te skały. Zobaczymy, co tam jest. No, tego tu nigdy nie widziałem. No dobra, może być ciekawie. Czy ja bym dał radę pod to podjechać? Ja nie mam techniki w podjazdach wyrobionej. Więc no chuj, zobaczymy. No, no, no. To mi psikusa rowerek zrobił, co? Czemu on się wyłączył? O kurwa. Kurwa, mokre to wszystko jest, nie? Dobra, spróbujmy podjechać tutaj tak o z miejsca. Patrzcie, ruszy nas, nie? Na tym średnim trybie. Panie, kurwa. Nie, to dobra, to to jest zabawka, nie? Tak to można. No tak jak mówiłem. <laughs> To jest stworzone do czego innego. Czy pod tamto to ja się wtoczę tam?
Kurde, powiem wam, że ja się boję, nie? Ło. Korba do tyłu. No. Tutaj po tych korzeniach. Ło! Zajebista sprawa. A, zmęczyłem się. Lepszego miejsca znaleźć nie mogłem chyba, nie? Jak będę dał boosta. Ło! Kurwa, ty! Obsunęło mi się koło. Daję radę. I na buście nie przykładam prawie w ogóle siły. I on mnie ciągnie na górę. Git. Nie no, ale tak szczerze mówiąc, to to jest rower dla takich osób jak ja, które mają na przykład problemy ze stawami albo w ogóle z nogami i nie mogą sobie pozwolić na takie obciążenia przy podjeżdżaniu pod górkę, bo ja na przykład mam na całej długości piszczela tytan, nie? Rozpoczyna się spod kolana i idzie aż do kostki. No i przy dłuższym przeciążeniu właśnie prawej nogi to ja zaczynam ten tytan czuć właśnie pod kolanem. No i kolano po prostu najzwyczajniej w świecie boli. A z tym rowerkiem tego problemu nie ma, więc proszę nie brać do siebie tego, że <clears throat> tak jak napisze jakiś Janusz na Facebooku, że elektryki to dla miękkich faj. No nie, no elektryki to jest konkretna grupa osób, do której te rowery mają trafić. I poza tym nie trzeba być schorowanym, żeby kupić sobie takiego elektryka, bo taki elektryk daje o wiele więcej frajdy, może trochę mniej e, korzyści zdrowotnych przyniesie, w sensie mniej się wysilamy na tym, ale i tak, i tak jednak mówię, jadąc na tym średnim trybie wspomagania, ja się męczę, wpierdalam dosyć sporo siły od siebie, więc to nie jest tak, że nie robimy absolutnie nic jadąc tym rowerem, tak? To nie jest ta moja konwersja. Tam sobie ustawię taki tryb, że nie muszę nic robić. To znaczy, no tutaj też jest, nie? No ale no, ten średni jest w zupełności wystarczający, no chyba że ja się zmęczę, nie? No bo ja kondycji nie mam aż takiej. Dojechaliśmy, o, kosiarki do kopca Piłsudskiego, który jak widać jest koszony teraz. Rowerem tam nie można wjechać na samą górę. Jedziemy na kopiec Kościuszki? Możemy pojechać. Teraz sobie zjedziemy z tej górki.
Co to tak hałasuje w ogóle? No poczekajcie, i gdzie jest ten szlak zielony? Coraz bardziej mnie przekonuje ten rower do siebie, nie? Jak ja to kurwa zrobiłem? No debil. A ta kierownica nie jest jakoś szeroka. <laughs> No debil, ja pierdzielę. Czy to po schodach wiecie? O. Bez lipy. Ty, no, no nie, nie wygląda to, jakby był szlak jakiś. Tak, to jest zielony. Jest oznaczony tutaj. Dobra, bo ja nie wiem teraz, gdzie ja jadę. No kurwa, no nie, ja nie wiem, czy ja bez hebla to pokonam, ty. Dalej tym kurwa wąwozem mam iść? No co ty dajesz? Że ja się tam nie zmieszczę. Jakby wam było za nisko siodełko, no to wiecie, macie ten, nie? Myk, myka. Tutaj to ja już nigdy nie byłem. No nie, no ja nigdy nie miałem takiego roweru. Tak jak wspomniałem, mam ten tytan w nodze i zwykłym rowerem objechać sobie ten las wolski tutaj to tak kiepsko, nie? A takim rowerkiem to myślę, że w cały dzień to zrobicie. Ale wymaga nakładu sił, nie? To nie jest tak, że ten rower za was jedzie. Jak ja już jestem zmęczony, włączam boosta i odpuszczam trochę. Ile przejechaliśmy w ogóle? szesnaście i pół kilometra, ja jestem tak zmachany, nie? I elektrykiem. Godzinę czasu jeździmy.
Ja pierdzielę, dobra. Nie, jak ktoś chce sobie po górach pojeździć rowerem, no to myślę, że to, to jest jak znalazł. To serio, to ja nie chcę wiedzieć, do czego będzie tam ten mój cyc zdolny. Zły jestem na ten hebel, że on nie działa. Widzicie, ja sobie go wciskam do końca i nie hamuję. No i przede wszystkim zaletą tych rowerów jest to, że one, wiecie, możecie sobie je pałować pod górkę chuj wie ile czasu, a one i tak i tak się nie zagrzeją, nie? Co to jest, kurwa? Więzienie jakieś? Czy ja już jestem na tym kopcu? Już tak szybko? No faktycznie jest on o wiele większy. Ładny, ładny. Zobaczmy, co tam za droga jest. O kurwa. To jest zła droga. Nie wiem, czy tego dzika było tam widać. Dobra, to sobie pojedziemy tą, nie? <laughs> Dobra, zjechaliśmy, podjeżdżamy z powrotem. A już na buście, bo ja nie mam siły za bardzo. Zobaczymy, jak ta góreczka będzie łatwa do pokonania. O, może tak wam zobrazuję, jaką siłę daje ten rower na buście. Widzicie? Nie, nie mam siły, nie? Mam tak nogi wyryte. Możecie się ze mnie śmiać, nie? No ale... <laughs> Więc nie martwcie się o to, że na takim elektryku wam siądzie forma, nie? Nie ma kurwa opcji. Wracam się na tą łopatę zobaczyć. O kurwa. No to tutaj ten nie wiem. No to ja tam na tych dostawach to ja prawie w ogóle tej baterii pewnie nie, nie, nie zużyłem, nie?
No ale no nie wprowadzacie roweru, nie? Chuj wie ile czasu. <laughs> No mówię, no ja tu bez hebla nie zjadę. Tym rowerem da się latać normalnie, nie? To kurwa to, że to on waży dwadzieścia cztery kilo, to, <laughs> to tak naprawdę nic nie znaczy. Ostatecznie w ogóle tego nie czuć. No wiadomo, gdzieś tam trzeba więcej siły przyłożyć, nie? Żeby coś tam zrobić. O, zeszła jedna kreska. Na buście cały czas podjeżdżam. trzydzieści osiem złotych. Powiem wam, że sobie usiadłem na chwilę. Zjadłem, wypiłem kawę. Ja już nie mam siły w nogach, nie? To jest właśnie dziwne, nie? Bo ja nie czułem, że ja się aż tak męczę.
Której trasy szukamy?
Petardy.
Na wprost.
Jednak ta.
Tak, to jest czerwony szlak.
Dobra. Patrzę na mapie, ona jest tam podpisana, ale kurde.
A to one się tak różnią, że czasami ci łapie segmenty z jednej trasy na drugiej.
Aha, to czyli tutaj ta.
Petarda, Dzik Marusiowy, tam jest wjazd na Zygzak i Tasmana i jeszcze Wolski Flow pomiędzy.
Dobra, to...
Wolski Flow pierwszy po prawej i Zygzak potem, a na wjeździe na Zygzaka jest nowa trasa Tasman.
Dobra, to czyli ta skrajna prawa tutaj, tak?
Skrajna w prawo, od razu w bandę się skręca.
Dobra.
Potem jest kawałek pod górę, tam mhm, zaraz niedaleko i potem już są te wszystkie zakrętasy.
Dobra, no nie, bo pierwszy raz jadę, a widziałem, że, że ludzie jeżdżą i sobie i opowiadają, no to mówię, przejadę się w końcu.
Jest, jest, warto.
Dobra, dobra, to dzięki, miłego. No, widzicie ile tras? Dużo zakrętów, o kurwa, to ja nie wiem, czy ja bez hebla wyrobię. <laughs> Ło. Wiecie, to trzeba tak zapoznawczo przejechać, nie? O, dobra. To niezłe kurwa bandy. O kurwa. To to chyba nie dla mnie. Nie bez hebla z tyłu. <laughs> Moje nogi, kurwa. O cię chuj. No to niezła miejscówka, żeby się nauczyć jeżdżenia po bandach. Jasny chuj! Po chuj ja to shamowałem. No możecie się ze mnie śmiać, ale ja nigdy na takiej typowo downhillowej trasie nie byłem. A to już widzę, że daje kurwa popalić. A to to pewnie jest chuj tam, nie? W porównaniu do tego, co jest w górach. Ja, ja tylko tak kurwa zakładam. Ale fajne, fajne. Tylko że te dwadzieścia dziewięć cali na tych bandach to dla mnie to nie jest skrętne w ogóle. Albo ja nie umiem po prostu. Jezu, może ja nie będę tego materiału kurwa publikował. Tam jest transfer. Tego nie przeskoczę, bo nie umiem. Trendy. No tam dalej już nigdzie się nie pojedzie. Do góry i objazd chyba, tak? Tak. Ej, kurwa kozak. Podoba mi się. Tylko jak ja bym chciał jeszcze raz, to którędy ja muszę się teraz wbić? Ale tutaj to już nie nogi, tylko ręce też, nie? Dobra, żeby się tam wbić z powrotem, to bym musiał się cofnąć. Nie, no nie będę się cofał. To niezła górka. Jak widzicie, takie rzeczy też idzie pokonać, tylko no jest ciężko trochę, bo wyrywa, wyrywa koło do góry. Też niezłe kamyczki do zjazdu.
O. Zobaczcie, jak ja szybko wróciłem tutaj, gdzie byłem, nie? Że gdybym ja pieszo miał iść wprowadzać rower, to ja bym się zajebał. Nie no, no to jest dobra zabawka jednak, nie? Tak patrzę, żeby zjechać co innego. Tylko ta petarda to chyba była najłagodniejsza trasa z tego, co widzę. No chuj, zobaczymy. Ale nie, nie wiem, czy dam radę jeszcze jeden raz podjechać. O kurwa. Kurwa, co to jest? <laughs> Ale bandy. Ja się boję, że się nadzieję na jakąś hopę. Właśnie typu coś takiego, na przykład. Bo tutaj to już bym wykurwił drzewo bez hebla raczej. Chociaż no nie wiem. Proszę się ze mnie nie śmiać. O, ja... Dobra, chuj mi w dupę. Nie umiem jeździć. Czas do domu, widzowie. O kurwa, co? Gdzie dalej? Bo ja nie wiem. Nie mam hebla z tyłu, kurwa, bez tego to naprawdę ciężko. Do końca. Ja powiem wam, że zje... świetne są te trasy, nie? Tylko no, przydałoby się umieć jeździć jeszcze. I... O, jaki ładny widoczek. Jest huśtawka nawet. Dobra, i tym powinniśmy dojechać z powrotem na miejsce. Tutaj? No co to jest? A tutaj co, hopa dla użytkowników kierownicy sześćdziesiąt cztery centymetry szerokości?
O, o kurwa, siodełkiem zajebałem. To już chyba trochę trudniejsze jest, nie? No, w chuj, o Jezu, noga mi wpadła. Kurwa, skąd ten wóz tutaj? O. Powiem wam tak. Kiedyś jeździłem Giantem E plus jeden. To było w dwa tysiące osiemnastym roku. To była, to był chyba taki czas, gdzie te elektryki dopiero zaczynały wchodzić na rynek powoli, nie? I tamten kosztował dwadzieścia parę tysięcy, ale wartość pieniądza wtedy wszyscy wiemy, o co chodzi. No i wy, wynająłem sobie ten rower wtedy na jeden dzień. I to nie było, ten jest lepszy, myślę. E, no powiem wam, że jeżeli ktoś, nie wiem, chce sobie tym pojeździć w górach albo właśnie na jakichś trasach, gdzie trzeba ciągle wtaczać się na górę czy coś, zajebista opcja. Naprawdę. To jest legalny rowerek, ale ma wystarczająco dużo mocy, żeby wtoczyć was pod każdą górkę, nie? Ja tutaj nie mówię to dlatego, że, że to kurwa zostało mi wypożyczone i ja mam z tego jakieś korzyści. Nie, wyjebane w to. <laughs> Ja wam mówię jak jest, nie? No to jest... Poza tym wy nie potrzebujecie mojej opinii, bo to jest sprzęt za trzydzieści dwa koła, więc ja wątpię, żeby ktoś w ogóle kupił ten rower na podstawie, <laughs> tylko na podstawie opinii jakiegoś tam pajaca z internetu, tak? Więc mi się wydaje, że ktoś raczej by przed zakupem by czytał jeszcze o tym rowerze i tak dalej. No nie, no moim zdaniem taki elektryk jak najbardziej. W sensie, wiecie, to jest rower przeznaczony konkretnie do jakiegoś tam celu, tak? A konkretniej do takiego, jak, jakiego wam dzisiaj pokazałem. Nie to, co ja tam w odcinek wcześniej jeździłem po mieście, kurwa, bo to, to wiecie, to, to było jako ciekawostka, nie? Ale to, ile ten fraj, rower mi frajdy dzisiaj dostarczył, no to tyle frajdy to ja nie miałem z jazdy, Boże, z tym swoim C T M-em, nie? Na, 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 na łopacie. Bo ja tutaj w ciągu, kurwa, nie wiem, godziny czasu, półtorej, objechałem pół lasu polskiego i w ogóle tyle tras, że no kurde, może kiedyś sobie taki kupię. Bardzo, bardzo fajna zabawka, nie? No i wiecie, mimo że to jest elektryk, ja się w kurwę zmęczyłem, nie? Bo jednak coś tam popracować trzeba.
Ja teraz już jadę na busie, mam to w dupie, nie? Bo ja już nie mam po prostu siły. No ale jak sobie ustawicie ten tryb wspomagania średni, no to naprawdę, no on wspomaga, ale jednak trzeba dać od siebie, nie? Bo to nie jest cel tych rowerów, żeby on za was jeździł, nie? Tak jak konwersja. <laughs> Dajcie znać, jak się podobało. I tak jak mówiłem na poprzednim filmie, jest opcja przetestowania innych rowerków, więc dajcie znać w komentarzu, czy mam męczyć o te rowery, czy nie. A ile ostatecznie przejechałem? trzydzieści pięć kilometrów, trzydzieści pięć i pół. Tyle samo co wczoraj, tylko że no troszeczkę więcej terenu tutaj nam włożyłem, nie?